I tutaj jest, widzicie? To jest coś takiego i to jest perła. I później zobaczymy, co jest w misjach. Misje, co my tutaj mamy? Okej, wiem, że u mnie Blockstarplanet mega, mega wolno działa, naprawdę. Także zatrzymam i pójdziemy do kolejnej misji. Kurczę. Okej, kochani, teraz zajeżdżam, o co chodzi. Musimy kupić pudełko czekoladek i dać doktorowi Starblockowi. Okej. To jest bardzo fajne. Tutaj widzicie, ile już dali mu pudełek czekoladek. Ja tu pewnie mam jakieś, więc nie będę musiała wydawać. No i zgadłam. Cyk. Okej, no masz doktor Starblock. Masz czekoladki. Okej, daliśmy już mu czekoladki. Teraz znajdź garnitur doktora Starblocka w talii piwnicy. Tutaj chyba wszyscy wiedzą, gdzie jest chatka doktora Starblock. Już nie muszę wszystkim tłumaczyć, zresztą zaraz zobaczycie. Ponieważ chatka doktora Starblocka jest na samej górze tej wyspy. Jest tutaj na samej górze, tutaj też. 1. Aha, okej. Zachęćcie kogoś, widzicie straszny dziennik. Okej. No tutaj do Ziggy. Cyk, cyk, czytamy. Okej. Ej, co? Dlaczego ja mogę stać na doktorze Starblocku? XD. Dobra, dajemy Ziggy już dziennik i co ona nam tutaj powie?
O nie! Okej, ja już idę na wyspę VIP-ów. Teraz chyba wszystko jest wyjaśnione, że Ziggy jeszcze nie została oczarowana przez syreny. To okulary właśnie zasłaniały twarz i nie mogliśmy tego zobaczyć. Teraz właśnie zauważyłam. I okazało się, że syreny właśnie niedługo oczarują Ziggy, także musimy szybko iść, szybko, szybko. I powstrzymać ślub właśnie doktora Starblocka z Aquatą. Okej, idziemy na Wyspę Czaszek. Teraz pójdę do tajnej kryjówki syren. No i idę po ten kryształ. Chyba wiem, gdzie jest ten kryształ, bo tam było takie wgłębienie. Wgłębienie w takiej skale, gdzie właśnie stali. I to na początku, jak jeszcze nie wiesz, o co chodzi. To musisz się pytać wszystkich, gdzie jest perła, gdzie jest doktor Starblock. Bo wtedy jeszcze nie sprawdziłeś Nexusa i nie wiesz. Także tak troszkę. A gdzie perła pomocy? Hej. Jakby kryształ tylko. I zgadłam. Jest taki kryształ syreny Mu. Bardzo fajny i pewien kryształ syren i klucz. Okej, już. Ziggy kryształ syren. Okej, muszę iść i steleportuję się i zobaczymy się, jak będę na miejscu. Okej, kochani, ja już mam kryształ. Tam był taki, jak już mówiłam. Teraz idę szybko, szybko do Ziggy. Ale podejrzewam, że chyba jednak będzie szybciej. A tu już akurat stoi tu jakaś jedna koleżanka i tutaj właśnie będzie Ziggy. Także szybko, szybko. Mam nadzieję, że jak zginęłam, to ten kryształ dalej mam. No, okej.
Widzisz, tato, zbieranie kamieni okazało się całkiem przydatne. Okej, i to już chyba koniec dzisiejszych misji. Chyba, chociaż mam nadzieję, że nie, bo fajne są te misje, naprawdę. Okej. Sigi został oddany kryształ, no i niestety wydarzenie kończy się dopiero za 8 dni, właściwie 9, dlatego też no, dlatego też po prostu no trudno. Dopiero za 8 dni pewnie ten kryształ zostanie zbadany. Także to troszkę przykre. No ale mam nadzieję, że szybko się dzisiaj uda szybciej zwiedzić ten kryształ. Ja już skończyłam misję na dzisiaj. A ja kończę odcinek. Papatki.